Bu! Adrianek ten słodziutki taki jest. Takie fajne, takie fajne ząbki ma je. O! Śmiejemy się razem z nim. O, tak! Tak, razem się śmiejemy z nim. O, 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 bu! Ty słodziaczku, ty malutki. Muszę się napić koktajlu.
No jeszcze troszkę.
O, je, je, je.
Jeszcze go trochę rozśmieszę, to ciebie też. Nie rób tak. No, rozśmieszaj go.
Ta, ta, ra, ta, ra, ta, ta. Ty, Adrianku, ty malutki.
<laughs>
O tak. Adrianek taki malutki jest. Taki słodziutki, taki słodziutki. Wa, wa, bu.
No, pokaż no się, pokaż się.
Bu.
<laughs> Ostrożnie.
Ba. Bu. Ba. Bu. Buj! Ty gugu gatku, słodki gugu gatku. O tak! Przed kamerą już nie chcę się śmiać. O tak!
<laughs> No jak zwykle, normalnie. <laughs>
Bo!
Ja się wystraszył.
Bo! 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 Bo!
Pokaż zęby.
Bo, pokaż zęby! Miłość, mogę się
Ej. Dobra, starczy.
Koniec.